OK. Aplikacja Fakturomat zaczyna naprawdę nabierać kształtów. Mamy listę faktur, która pobiera listę z bazy i wyświetla ze szczegółami w tabeli. To teraz chyba przyszła pora, żeby tworzyć sobie taką nową fakturę właśnie z poziomu formularza na stronie. Mamy tytuł dodaj fakturę, natomiast formularz wciąż został stary, kontaktowy z naszego szablonu HTML. To, co możemy teraz zrobić, to przejść sobie do widoku Create, czyli wracam do Views, Invoices, Create i podmieniam najpierw wszystkie pola na te, które oczekujemy jakby w naszej bazie danych. Nie mamy nazwy faktury, tylko mamy jej numer, czyli numer faktury. Następnie mamy datę, możemy ją nazwać data wystawienia i kwota. Tutaj sobie zamienimy na dodaj fakturę i pozmieniajmy troszkę tych ID-ków i nazw. Czyli tak, ID to jest number, placeholder numer faktury, required. Tak, oczywiście, wpisz numer faktury. Tu oczywiście dodamy sobie input name, gdyż po tym name'ie PHP będzie w stanie rozpoznać to pole, czyli name, tak samo jak ID, jest to number. To samo mamy z datą wystawienia, czyli ID to jest date, typ jako text, name równa się date, placeholder data wystawienia, no i tutaj wprowadź datę. To samo mamy jeszcze z kwotą, ID total, name równa się total, type text, no i tutaj kwota faktury, required, wprowadź kwotę i dodaj fakturę. To, co jeszcze tutaj od razu sobie dodamy, z punktu widzenia security, bardzo ważnym jest dołożenie tutaj CSRF pola. To pole CSRF służy temu, żeby nikt z zewnątrz, spoza Twojej strony nie był w stanie wysłać tego formularza i poprawnie go przetworzyć. Dla formularzy posiadających błędny CSRF token przetwarzanie w ogóle nie jest uruchamiane. OK. Zapiszmy sobie, zobaczmy, jak to wygląda. Mamy dodaj fakturę, numer faktury, data wystawienia, kwota faktury. 1, 2, 3, 4, 5. Wygląda fajnie.
Dodaj fakturę. Widzimy od razu błędy, wprowadź datę, wprowadź kwotę. Od razu widzimy, że formularz nawet nie zostaje wysłany, przez to, że mamy atrybut required dodany do każdego z tych pól. Dzieje się to po stronie frontu, więc Laravel nie ma nic do tego, nie zajmuje się walidacją tych pól jeszcze. Walidacją oczywiście zajmiemy się po stronie serwera również, natomiast w chwili obecnej już mamy podstawową walidację zapewnianą przez szablon. OK. To to, czego nam brakuje na 100%, to jest to, co się ma konkretnie dziać z tym formularzem, gdzie on tak naprawdę ma powędrować. Na chwilę obecną jest to tylko formularz, który gdzieś tam nie wykonuje pod spodem żadnej akcji w momencie wrzucania. Jeżeli tutaj nawet wprowadzę poprawną datę, czyli powiedzmy 2020 01 02 i kwotę wprowadzę stówkę, dodam fakturę, no nic się nie dzieje i też nie ma prawa się nic dziać, bo ten formularz nigdzie nie wędruje. Więc to, co trzeba by teraz zrobić, to dodać do formularza pole action, czyli to, gdzie on powinien wysłać te swoje dane. I pole action chcielibyśmy wysłać do routingu, którego jeszcze nie mamy, za chwilę utworzymy, invoices.store. Mamy invoices create, invoices create wyślę dane na invoices.store. Invoices.store, jego jedynym zadaniem będzie odebranie tych danych i zapisanie ich w postaci faktury. Kolejną rzeczą, której tutaj brakuje w definicji formularza, jest method. Chcielibyśmy wysłać metodą post, więc dopiszę tutaj method równa się post. Czego nam jeszcze brakuje? Wspominałem o dodaniu nowego route'a. Z racji tego, że mamy faktury dodaj, czyli invoices create, potrzebujemy dodać kolejną linijkę faktury slash zapisz. I tutaj będziemy chcieli wywołać metodę store i invoices.store. Teraz będziemy musieli utworzyć metodę store w naszym kontrolerze invoices controller, którą zdefiniowaliśmy tutaj. I ten route będzie dostępny pod nazwą invoices.store. Jak sobie podejrzymy jeszcze raz do formularza, właśnie takiej nazwy route'a użyliśmy jako parametr action. Dobra, zerknijmy sobie teraz do naszego invoices controller i tutaj będziemy potrzebowali dodać nową funkcję, właściwie metodę store.
O tym już za chwilę. Sprawdźmy najpierw, czy nasza aplikacja nie popsuła się przy przerabianiu formularza. Zapisuję i sprawdzamy, jak to w tym momencie wygląda. Przechodzę na stronę główną, odświeżę dla pewności. Strona główna się ładuje, klikam dodaj nową i widzimy formularz dodaj nową fakturę. Numer faktury, data wystawienia, kwota. Wpiszmy 12, 12, 12. Data wystawienia 2020, 10, 10 i kwota faktury 120 zł. Klikam dodaj fakturę. W tym momencie, klikając dodaj fakturę, formularz nie jest nigdzie wysyłany, mimo że dane są wypełnione. Może się tak dziać dlatego, że ten gotowy szablon już miał podpięty kod JavaScript, który pod spodem próbuje wysłać formularz za nas. Zobaczmy, czy tak się faktycznie dzieje. Wejdę sobie do konsoli i skontroluję element. Od razu widać tutaj błąd, który pewnie pojawi się raz jeszcze, gdy kliknę przycisk. Klikam. Tak. Undefined is not an object. Contact me.js, linijka 18. To, co będę chciał w tym momencie zrobić, to wyrzucić kompletnie tą walidację po stronie JavaScriptu, po to, żeby przejść do walidacji po stronie Laravela. To, co muszę odszukać, to plik contact me.js, który obsługuje submit tego formularza. Plik znajduje się w zasobach publicznych strony, więc wchodzę do folderu public i widzę tutaj assets, mail, contact me.js. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. Widzimy, że dla elementów w naszym contact formie, czyli dla inputów, text area i buttona, odpalamy walidację bootstrapową napisaną w jQuery. Rozumiem, że jest to ten plik towarzyszący, który ma przeprowadzić podstawową walidację po stronie frontu, zanim wyślemy kod do backendu. Jest to podejście jak najbardziej w porządku, wręcz bym powiedział zalecane, by najpierw zwalidować po stronie frontu, czy wszystko jest w porządku, czy wszystkie pola są wypełnione i w dodatku wypełnione prawidłowo, czy spełnione są wszystkie reguły i dopiero wtedy wysłać formularz do backendu. Niestety, mamy tutaj na sztywno zaszyte wszystkie nazwy pola formularza, które były sprawdzane podczas wysyłania informacji kontaktowych. W tym momencie nazwy pól nam się zmieniły oraz ich liczba została zredukowana, więc to, co ja chciałbym zrobić, to zakomentować cały ten plik. Na chwilę obecną zostawiamy JavaScript, skupimy się wyłącznie na Laravelu i chciałbym, żeby ten formularz, który wypełnimy po stronie frontu, został wysłany bezpośrednio do naszej metody store w Invoices controllerze. Zobaczmy, czy teraz tak się stanie. Odświeżam.
Widzimy, że wciąż serwer zwraca status 404, czyli nie znaleziono naszych obrazków, które gdzieś tam wciąż są wyświetlane w naszym layoutie. Natomiast sama faktura, czyli sam formularz, który w tym momencie tworzymy, jest wysyłany na serwer. Zobaczmy, dodaj fakturę i pojawił nam się pierwszy ciekawy błąd, który być może będzie się dość często pojawiał podczas tworzenia aplikacji w Laravelu. O co generalnie chodzi? Zdefiniowaliśmy routing. Tak jak Wam mówiłem podczas lekcji o routingu, do definicji routingu wstawiamy od razu metodę, którą dany routing obsługuje. W tym momencie, ponieważ skopiowałem linijkę wyżej, czyli faktury slash dodaj, a faktury slash zapisz wysyłają dane postem, więc ten route musimy zdefiniować jako post, że w tym momencie dane z formularza są wysyłane metodą post. Generalnie możecie się przyjrzeć, te błędy prezentowane przez Laravela z domysłu są dużo bogatsze niż przy standardowym czystym PHP. Widać generalnie cały nasz stack trace. Co, gdzie, w której klasie, w którym miejscu, na której linijce, gdzie finalnie pojawia się błąd, co konkretnie rzuciło danym wyjątkiem. A tutaj wyjątkiem jest po prostu, że ta metoda HTTP nie jest dozwolona. Dozwolone są metody get oraz head, bo tak mieliśmy zdefiniowany routing. OK, cofam, odświeżam, próbujemy jeszcze raz. 14, 14, 14, dodaj fakturę i strona przeładowała nam się poprawnie. Natomiast jak przejdziemy sobie do Invoices Controller, to widzimy, że tutaj nic się nie dzieje, dlatego też dostaliśmy w efekcie zupełnie pustą stronę. Dobrze, spróbujmy teraz podejść do zapisania nowej faktury w bazie. Jak mogę to zrobić? Domyślnie wszystkie obsługiwane zapytania przekazują taką zmienną, która się nazywa request i jest typu request. Więc ja sobie tutaj dodam jako argument do metody store request, który jest przekazywany podczas tego zapytania. Ten nasz request może na początek wyświetlmy sobie na ekranie, co on faktycznie w sobie zawiera. Metoda dd, czyli die dump, po pierwsze przerywa wykonywanie kodu PHP, a po drugie wyświetla zawartość w dość ładnej, czytelnej formie. Zresztą zobaczycie sami. Odświeżam i widzimy, co przychodzi w takim requestie. Masa informacji. Między innymi nasza metoda post, którą zdefiniowaliśmy, ale też cały format, jakie pliki, jakie zapytania, jaki request, atrybuty, które zostały załączone do requestu. Także jest tego naprawdę masę. To, na czym ja chciałbym się skupić i Wam jeszcze pokazać, to w parametrze request przychodzi coś takiego, co się nazywa parameters i w tym naszym parameters, zobaczcie, są wszystkie rzeczy przekazane z formularza, czyli zarówno mój numer, jak i data i kwota faktury oraz token. To jest właśnie nasz CSRF token, którego wstawiamy przy pomocy metody CSRF field, której użyliśmy bezpośrednio zaraz po otwarciu formularza. Także widzimy, że te dane faktycznie tutaj przychodzą, oczywiście z mnóstwem innych rzeczy, natomiast możemy teraz z nich skorzystać, żeby stworzyć nową fakturę. Jak możemy to zrobić? Najpierw wyrzucam ten die dump, bo nie chcę, żeby już mój kod się blokował i wstawiam po prostu zmienną invoice, przypisz nowy model invoice. Następnie ten mój nowy invoice mogę stworzyć następująco: invoice i jego parametr number, przypisz zmienna request number. Tak samo invoice date, przypisz request date. I ostatnie invoice total, przypisz request total. Gdy mam już przygotowany nowy model, mój nowy model jest wypełniony danymi, mogę bez problemu wykonać polecenie invoice save. Wtedy ten invoice jest zapisywany do bazy. To, co mogę następnie zrobić, to zwrócić redirect. To jest metoda redirect, czyli chcemy przekierować z tego naszego adresu na adres przykładowo startowy. Czyli przekierowujemy na root o nazwie invoices. Podejrzymy sobie jeszcze, jak wygląda faktury invoices.index, czyli przekierowujemy na stronę główną invoices, czyli na naszą listę faktur. Zapisuję. Jeszcze dla pewności zrobimy sobie tutaj polecenie php artisan migrate :fresh. To, co to polecenie zrobiło, to po pierwsze wyrzuciło wszystkie tabele, które mieliśmy do tej pory, następnie uruchomiło po kolei każdą migrację. Dzięki temu wiemy, że w tym momencie baza jest wyczyszczona i nie ma w niej żadnej faktury. Możemy jeszcze sobie upewnić się, czy faktycznie tak to wygląda. Wchodzimy na listę faktur. Lista faktur jest zupełnie pusta.
Dobrze, metodę store mamy napisaną. Dodajmy teraz nową fakturę. Dodaję nową fakturę, numer faktury 15, data wystawienia 2020, 20 października, kwota faktury 500 zł. Dodaj fakturę i już widzimy, że faktura bezpośrednio pojawiła nam się na liście faktur. Od razu też widzimy, że wchodząc na listę faktur i pobierając najnowsze dane z bazy, już widzimy ten nowy wpis, który przed chwilą został utworzony. Jeżeli wejdę sobie, dodam jeszcze raz kolejną fakturę, przykładowo o numerze 16, przykładowo 30 października z kwotą faktury 100 zł, dodaj fakturę. Widzimy, że pojawiła się tutaj jako drugi wpis. OK, wygląda na to, że zapisywanie do bazy faktycznie działa.